Witam wszystkie raki. W tym tygodniu możecie liczyć na mamę albo osobę, która będzie gotowa Wam pomóc, doradzić, matkować. Będziecie czuć się bezpieczni i podejmiecie mądre wybory, zwłaszcza te, które dotyczą relacji z innymi ludźmi. Będzie to wynikało ze skupienia się na własnym wnętrzu i emocjach. W rozwoju duchowym nadchodzi chwila, kiedy będziecie odrzucać pokusy i wycofacie się, aby odkrywać własną duszę, i właśnie to poszukiwanie prawdy będzie odbywać się w samotności. Jeśli spotykacie się z jakimś mężczyzną, który aktualnie się nie odzywa, to się nie martwcie, bo on się wycofał, żeby podjąć jak najlepsze decyzje. A to, że prowadzi takie rozważania, świadczy tylko o tym, że poważnie was traktuje. Także dajcie mu czas i nie wywierajcie na nim presji. W tym tygodniu dla niektórych z was pojawi się szansa na coś nowego, na jakiś nowy początek. Jedni zmienią kierunek działań, inni rozpoczną nową relację, a być może się w kimś zakochacie, a inni z kolei stwierdzą, że już dosyć mają przeszłości i pora ruszyć dalej, pozostawiając wszystko za sobą. Skupcie się też na nieograniczonych możliwościach. Aby znaleźć nową miłość czy pracę, musicie być gotowi na nowy start. I idźcie za głosem serca i wykorzystajcie każdą szansę, którą wam przynosi los. Ten tydzień powinniście też wykorzystać w sposób kreatywny, ponieważ będziecie mieć wiele pomysłów i idei, które powinniście odpowiednio wykorzystać. Słuchajcie serca, zdajcie się na intuicję i nie bójcie się zaufać wnętrzu. Okażcie emocje i wyznajcie, co myślicie, jeżeli sytuacja będzie tego wymagała. Nie bójcie się uczuć, nawet jeżeli będą was prowadzić w nieznane strony, bo dzięki temu możecie odkryć całkiem nowe obszary w duszy. Postawcie na miłość i nie chodzi tu tylko o jakąś miłość romantyczną, o związki, ale po prostu miłość do innych, siebie, świata czy życia. Jeśli macie teraz jakiś problem, to pojawią się okoliczności, które pomogą go rozwiązać. Z pewnością siebie sięgajcie po sukces, a wszystkie wasze działania przyniosą wam efekty.
Innych z kolei będziecie zarażać swoją żywiołowością. W odniesieniu sukcesu może Wam pomóc kobieta, z którą nawiążecie albo współpracę, albo po prostu będzie Was wspierała. Pozdrawiam. Witam wszystkie skorpiony. W tym tygodniu mogą Was czekać jakieś sprawy sądowe, urzędowe lub egzaminy, które po prostu należy zdać. Będziecie też musieli poddać się pewnej dyscyplinie i dostosować do panujących zasad i przepisów. Być może trzeba będzie od czegoś się odciąć, a może to jest też właśnie dobry czas na to, żeby rozstać się z nałogami. Kłopoty związane z urzędami się skończą, ale musicie być cierpliwi. Także w tym tygodniu nie angażujcie się w żadne kłótnie i postarajcie się załatwić wszystkie sprawy w sposób kompromisowy. W relacjach z ludźmi wypracujcie porozumienie i zgodę, ale opartą na równych i partnerskich zasadach. Postarajcie się spojrzeć na wszystko obiektywnie i nie kierujcie się jakimiś emocjami czy uczuciami przy ocenie sytuacji. Nie zakładajcie też, że jesteście nieomylni, czyli porzućcie swój punkt widzenia. Odłóżcie emocje na bok i postarajcie się być sprawiedliwi. Jeśli macie cel, do którego dążycie, to kluczową rolą jest tutaj opanowanie oraz zachowanie spokoju. Możecie w tym tygodniu również odnowić relacje z osobami, z którymi dawno się nie kontaktowaliście. Znaleziecie wspólny język i zażegnacie konflikty, jeżeli wcześniej istniały. Jeżeli działacie według jakichś schematów, które zostały Wam wpojone przez rodziców, nauczycieli albo jakieś osoby, które miały duże znaczenie w Waszym życiu, ale też nie otrzymywaliście pochwał i w pewien sposób mogły rujnować Wasze poczucie wartości, to pamiętajcie, że tak naprawdę Wy wpływacie na Wasze życie. To Wy decydujecie na, o tym, co ma, a co nie ma na Was wpływu. Więc jeżeli jakieś wydarzenia z przeszłości wywołują Wasze cierpienie i stopują obecne działania, to zacznijcie je przepracowywać. Naprawdę jest bardzo wiele metod pracy nad sobą i na pewno znajdziecie coś dla siebie. Dopiero wtedy świadomie podejdziecie do przeszłości i zaczniecie pracować z trudnymi doświadczeniami. A ze wszystkich ograniczeń Stworzycie broń, która będzie chroniła Was przed podobnymi sytuacjami w przyszłości. Jeżeli obecnie znajdujecie się w relacji, gdzie są trzy osoby, powinniście się zastanowić, czy warto. Pamiętajcie, że każda relacja może stać się albo niebem, albo piekłem. I przede wszystkim zależy to od decyzji, jakie wobec siebie podejmiecie. Pamiętajcie też, że stworzenie udanego związku jest decyzją dwóch osób. W tym tygodniu przyjrzyjcie się też propozycjom, które będą Wam składane. I nie śpieszcie się z decyzją. Dajcie sobie czas na logiczną ocenę sytuacji. Zróbcie taki mały bilans plusów i minusów do każdej opcji. A jeżeli ta sytuacja będzie wymagała jakiejś rady zaufanej osoby albo specjalisty, absolutnie po prostu się nie zastanawiajcie i zwróćcie się do konkretnej osoby. Pozdrawiam. Witam ryby. Ten tydzień będzie zdominowany przez sprawy finansowe. Możecie dostać propozycję nowej pracy, otrzymać prezent albo dostać jakąś korzystną propozycję. Ale musicie pamiętać, że szanse zazwyczaj mają to do siebie, że szybko się pojawiają i równie szybko znikają. Okoliczności nie trwają wiecznie, więc im dłużej się wahacie, no tym jest po prostu większa szansa, że za chwilę może być już za późno. Zamiast się zastanawiać, czy coś zrobić, czy nie, wykorzystajcie możliwości. Działajcie i pamiętajcie, że największe talenty i cenny potencjał na nic się nie zdadzą, jeżeli nie zostaną wcielone w życie. A jedyną drogą realizacji jest działanie. Dzięki systematycznej i wytrwałej pracy osiągnięcie powodzenie, osiągniecie powodzenie w interesach oraz doprowadzicie do końca już wcześniej rozpoczęte projekty. W tym tygodniu też zwróćcie uwagę na dokładność, systematyczność, perfekcję. Jeżeli się do czegoś zabieracie, róbcie to najlepiej, jak potraficie. Stale podnoście swoje kompetencje, niezależnie od tego, jaki zawód wykonujecie. Mierzcie wysoko, bądźcie wymagający wobec samych siebie.
I pamiętajcie, że każde działanie wymaga dobrego planu. I jeżeli ten plan przygotujecie na samym początku, to po prostu w przyszłości będzie Wam łatwiej. I też nie zakładajcie, a że jakoś to będzie, ale po prostu stwórz, stwórzcie ten plan precyzyjnie, a zobaczycie, że pomoże Wam to w realizacji założonych celów. Jeżeli na przykład do końca nie wiecie, jak go stworzyć, poproście o radę kogoś, kto jest bardziej doświadczony, albo jakiegoś profesjonalistę w wybranej dziedzinie. W tym tygodniu możecie też zostać zmuszeni do zweryfikowania własnych wyobrażeń, do skonfrontowania się z rzeczywistością. I dlatego, jeśli macie jakieś wizje przyszłości, budujcie je w oparciu właśnie o możliwości, jakie daje Wam świat zewnętrzny. Uważajcie w tym tygodniu na podpisywane umowy. Dokładnie je przeanalizujcie, a o ile jest to możliwe, powstrzymajcie się z ich podpisaniem. W tym tygodniu powinniście też liczyć przede wszystkim na siebie. Jeżeli macie do kogoś żal, to potraktujcie go z dystansem i nie roztrząsajcie, bo to jest normalne, że każdy z nas został kiedyś zraniony. Nie zamykajcie się w sobie, bo tak naprawdę nie wiecie, co czeka was w przyszłości. Pokażcie światu, że nie dacie się złamać, a po prostu śmiechem i dobrą rozmową w gronie najbliższych będziecie w stanie uzdrowić tą sytuację. Pozdrawiam.